Witam. Zastanawiamy się dzisiaj nad tym, skąd się biorą u ludzi pewne cechy. No, na przykład te narcystyczne. Sporo się mówi o wpływie wychowania, o tym, co tam w domu, prawda? Jak myślisz, które takie schematy, no, w relacji rodzic-dziecko mogą tu być kluczowe?
Mhm. To rzeczywiście jest złożony temat. Nie ma takiej jednej prostej recepty, ale faktycznie pewne wzorce one się wydają powtarzać. Na przykład coś, co można by nazwać, no wiesz, miłością warunkową.
Miłością warunkową.
Tak, rodzic mówi, będę dumna, jeśli wygrasz te zawody. Znasz to, nie?
No tak, czyli miłość jako nagroda za coś, za osiągnięcia, to musi budować w dziecku ogromne napięcie. Takie ciągłe poczucie, że trzeba zasłużyć, że samo bycie sobą to za mało.
I taki no, głęboki lęk przed odrzuceniem i takie przekonanie, że wartość człowieka zależy od jego sukcesów, od spełniania oczekiwań. I potem w dorosłym życiu taka osoba może, wiesz, nieustannie gonić za pochwałami, za tym zewnętrznym potwierdzeniem.